Halo? Witam i pozdrawiam wszystkich słuchaczy, którzy zechcą poświęcić trochę czasu i uwagi dziejom radia w Polsce i na świecie. We współzawodnictwie o względy słuchaczy, obok spikerów, sprawozdawców dźwiękowych i reporterów, pojawiać się poczęło coraz więcej osobowości mikrofonowych. Ludzie obdarzeni wyobraźnią w najróżniejszych dziedzinach wiedzy i sztuki osiągali sukcesy, przykuwając do odbiorników ludzi różnej płci, wieku, wykształcenia, poglądów politycznych. Zaczynając od najmłodszych, wystarczy przypomnieć talent starego doktora z radia, czyli Janusza Korczaka. Jego gadaninki były arcydziełami, w których znajomość psychiki dziecka szła w parze z wielkim talentem literackim, osiągając szczyty w znakomitym wykonaniu, wykorzystującym wszelkie walory sztuki słuchowej i słowa brzmiącego. Osobowość wykonawcy, barwę głosu, intonację, interpretację, onomatopeję itd. Podobne walory wykazywała cała galeria popularyzatorów wiedzy, takich jak Henryk Mościcki, historyk, choć największe sukcesy na polskiej antenie przypadły przyrodnikom, takim jak Stanisław Sumiński, ojciec Michała, znanego z telewizji, czy dr Jan Żabiński. Również węższe grupy słuchaczy, a zwłaszcza chorzy i niepełnosprawni, znaleźli w wielu radiofoniach swoich orędowników, którzy nieśli im pomoc duchową, a także materialną za pośrednictwem radia. W Polsce była to akcja Apostolstwa Chorych, zainicjowana przed wojną przez księdza Michała Rękasa przed mikrofonem rozgłośni lwowskiej Polskiego Radia, a kontynuowana także przez pewien czas po wojnie z anteny rozgłośni katowickiej. Jednak największy krąg odbiorców miała cała galeria fikcyjnych postaci, które zaludniły eter chyba wszystkich radiofonii świata w audycjach rozrywkowych i humorystycznych. Zaczęło się od audycji z udziałem publiczności, transmitowanych bądź ze studia, bądź z różnych sal czy lokali. Radiowcy już w latach 20. przy transmitowaniu muzyki tanecznej z dancingów mogli stwierdzić, że nastrój lokalu oddziałuje nie tylko na orkiestrę i obecnych na sali, lecz także na radiosłuchaczy, którym daje namiastkę współuczestniczenia, kontaktu z innymi ludźmi. Te doświadczenia rozwinięto w różne formy audycji, takie jak na przykład Podwieczorek przy mikrofonie, w których pojawili się dotąd niewidzialni spikerzy, zwykle jako konferencjerzy, czasem recytatorzy, obok piosenkarzy i śpiewaków, muzyków, solistów, niezmiernie modnych chórów rewelersów, aktorów charakterystycznych, a zwłaszcza humorystów.
Podobny charakter miały audycje rozrywkowe słowno-muzyczne przy Sobocie po robocie w Polskim Radiu już przed wojną. Lata 30. charakteryzuje istna erupcja programów regionalnych, w których pojawiają się typy i typki charakterystyczne dla różnych regionów poszczególnych krajów, zyskując sobie sławę lokalną, czasem ogólnokrajową. Ograniczając się do terenu Polski, rozgłośnia krakowska miała swoich gawędziarzy góralskich. Z Katowic ogromną popularność po obu stronach granicy Śląska zyskał sobie Karlik z Kocyndra, czyli Stanisław Ligoń, dyrektor tej rozgłośni od 1934 roku, w swej audycji Niedziela przy Żeleźnioku, która wymiatała ludzi z ulic nie gorzej niż obecnie telewizyjna Kobra lub atrakcyjny mecz. Ponieważ Niedziela nabierała coraz ostrzejszych akcentów antyhitlerowskich, była szczególnie źle widziana po niemieckiej stronie, co nie zmieniało postaci rzeczy, że przez ludność polską Śląska Górnego, Opolskiego i Dolnego była powszechnie słuchana. A gdy słuchacze audycji ufundowali najpierw karabin maszynowy nazwany Żeleźniokiem Karlika i wręczyli go wojsku, a dalej zbierali na czołg pod takąż nazwą, tego było hitlerowcom za wiele. Umieścili Ligonia na liście przewidzianych do natychmiastowej likwidacji i ogłosili, że go złapią i będą obwozić po ulicach Katowic w klatce przy Żeleźnioku. Cały Śląsk zamarł ze zgrozy, gdy istotnie wkrótce po najeździe na Polskę wozili w klatce Karlika przy Żeleźnioku ulicami Katowic. Lecz był to tylko chwyt propagandowy, obliczony na złamanie morale polskiej ludności. Ligoń uszedł bezpiecznie na Węgry, później na Bliski Wschód, przeżył wojnę i wrócił na ukochany Śląsk. Największą karierę wśród przedwojennych audycji rozrywkowych, która z regionalnej zrobiła karierę ogólnopolską, była Wesoła Lwowska Fala. Z audycji studenckiej rozwinęła się w regionalną. Nadana w Dniu Lwowa na całą Polskę, zyskała sobie z miejsca popularność i pod naciskiem słuchaczy weszła na stałe do programu ogólnopolskiego, bawiąc całą Polskę istną galerią przezabawnych postaci radiowych, istniejących tylko w wyobraźni słuchaczy. Największą popularność zyskało sobie dwóch lwowskich batiarów, Szczepko i Tońko, mówiących slangiem lwowskiej ulicy. Postacie te stworzyli Kazimierz Wajda, Szczepko, spiker rozgłośni, oraz Antoni Vogelfänger, prawnik, pracownik magistratu miasta Lwowa. Dalszą postacią był cudowny relikt CK Austrii, radca tajny, sam nie wie i drugiemu nie powie, Strąć, kreowany przez Wilhelma Korabiowskiego. Do syna zwracał się, jak Marcelku będzie grzeczny, to tatuś napije się dużą bombę piwa.
Żydowską mniejszość narodową i szmonces reprezentowali na antenie Untenbaum i Aprikosenkranz. Świetnym imitatorem głosów zwierząt był Józef Wieszczek z fatalnym skutkiem dla audycji oraz wiele dalszych postaci z Władą Majewską na czele. Wesoła Lwowska Fala bawiła cały kraj przez ponad 180 niedziel, aż do fatalnego marca 1937 roku, gdy Józef Wieszczek wspaniale zaryczał jako ilustracja akustyczna do dowcipu o holenderskiej krowie, nadanego akurat w tym czasie, gdy na kuracji w Krynicy gościła ówczesna następczyni tronu, a późniejsza królowa holenderska Julianna. Lwowscy radiowcy przekonali się przy okazji, jak potężnym środkiem masowego przekazu jest radio. Dowcip, który byłby tylko nietaktem w kabarecie, przekazany w programie ogólnopolskim Polskiego Radia, stał się incydentem dyplomatycznym. Dyrektor rozgłośni, znakomity radiowiec Juliusz Petry, za brak nadzoru został zwolniony ze skutkiem natychmiastowym. Lecz wobec gwałtownych protestów radiosłuchaczy i radiowców został zesłany na pewien czas do rozgłośni wileńskiej. Audycja została zdjęta z anteny, lecz pod presją słuchaczy wracała pod różnymi nazwami zastępczymi. Tu podkreślić należy z naciskiem zjawisko, które dzisiaj w świetle półwiecznego doświadczenia radiofonii, zwłaszcza niezmiernie ważnej roli radia w czasie II wojny światowej, jest trudne do pojęcia, ale niemniej jest prawdziwe. Jeszcze w latach 30. nie zdawano sobie w pełni sprawy z potęgi oddziaływania radia na wyobraźnię słuchaczy i jego powszechnego zasięgu. Dowcip o holenderskiej krowie i jego skutki są tego sygnałem. Znacznie wymowniejszy przykład zagraniczny będę miał możliwość przedstawić Państwu już wkrótce. Tyle na dziś. Zapraszam Państwa na następne spotkanie w sobotę za tydzień o tej samej porze.